Pana, jak zorganizować dziecku obóz przetrwania w środku miasta. Melduję. Potrzeba namiot.
Dziecko.
Dziecko, pokaż dziecko nogi. Tu nogę wystaw.
No noga.
Gdzie? No nie widzę. Tu wystaw, bo nie widzę nogi. Noga. Dowód jest, że dziecko jest. O, jaka skarpeta dziurawa. O Jesus.
To zobacz, co mamy.
Tak. Zaraz, bo nagrywam. Jeden namiot, jedno dziecko. Pies. Hamak. Beczka. Kiełbasa. Oczywiście dwie konewki wody w razie jakby zaczęła ta zielona trawa płonąć. I to wystarczy. A miasto jest dookoła. Da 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 da. Ta, ra, ra, ra. No. Pies też chętny na kiełbasę? Meldować! Żołnierzu! Język przygotowany? I zęby? I obuwie musi być trekkingowe. Tak? Pies? Także tak. No a dziecko w namiocie gra w gry. Ręce opadają.